Nie no dobra, czekaj, musisz ty zacząć.
Na trzy cztery elo mordo. Powiedz ci na mnie tak.
Ale nie umiem tak zrobić.
Tak, tak. O, to możesz tak, elo mordo, a ja tak, elo.
Nie, dobra, ele mordo.
Nie elo mordo, tylko elo mordo, bo to mamy takie elo mordo, ja jestem Rembol, jest dzisiaj ze mną Julka i <laughs> Awia.
Ele mordo, ele mordo.
I jak myślicie, czy Rembol w końcu znalazł dziewczynę? Czy to jest tylko clickbaitowy tytuł? Możecie zgadywać w komentarzach, czy to jest moja koleżanka, czy dziewczyna, czy może przyjaciółka, a ja was zostawię w niepewności. A tym razem przejdźmy do Yoga Challenge. Będziemy mieć na y, telefonie różne obrazki, które będziemy musieli powtórzyć z Julką i zobaczymy, czy nam się uda. Julka kiedyś tam trenowała coś, ja też kiedyś coś trenowałem, więc jest siła.
Just do it.
Just do it. Dobra, to, to myślę, że będzie łatwe. Yy, tylko jak to zrobić, kurczę? Za ramię, prawe ramię. Nie, tak się trzymamy, tak? I teraz noga do góry. Tada! Czekaj, musimy usiąść na dupie. Jest, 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 ej, nie rozciągliśmy się. Nie, jakie to masz rozciągnięte nogi? Noga do góry. Dwie. Ej, trzeba mieć wyprostowane całe, a my nie jesteśmy roz...
No przecież ty jesteś tak wysoki, że...
No to ja dalej usiądę, a ty po prostu wyżej nogi.
No prostuj.
Ale musimy się jeszcze za ręce złapać.
Daj mi jedną.
Jest ciężkie.
No spokojnie.
Na spokojnie. Dobra.
No, no.
O!
Prostuj.
Jest! O! Nie mogę, mnie boli pod kolanami.
Prostuj!
Prawdopodobnie się udało. Mam nadzieję, że napiszcie w komentarzu, ale myślę, że zaliczymy to, co?
Napiszcie w komentarzu, czy się udało.
Nie mogłem do końca wyprostować, to chyba dłuższe niż Julka. Jak takie dwa łabędzie, musimy się pierw rozciągnąć trochę. I za ręce się trzymamy tak bardziej.
Tak.
Stopy równolegle do siebie.
No.
I teraz trzeba się wygiąć. Czekaj. Julka nie puszcza!
O, o, jest dobrze, nie puszczaj mnie.
Nie puszczaj mnie!
Powiedzmy, że się udało.
Żółwik mordo, powiedz, że się udało. A i taki przerywnik, że jak będzie tutaj. Uwaga, ile?
trzynaście i pół.
trzynaście i pół tysiąca lajków. Robimy kolejny fajny challenge, który już mamy w pomyśle.
Tak, tak. Ja ci powiem.
Pierw na kolanach, czy już od razu?
Ca od razu.
Dobra.
Ja się chytam za twoje kostki i daję nogi tu. I się prostuję.
Dobra. Prostuj się. I co? Wyszło? Chciałem zrobić pompkę, ale nie wyszło. Udało się.
Tak.
Nice, mordo, nice. Jedziemy dalej. O kurde.
Nie, bo ja nie dotknę głową kolan.
A spróbujemy tak, tylko że nie będziesz musiała dotknąć.
Dobra.
Uwaga, to jest hardcore typowy już. Ja się, ty jakby będziesz tam u góry. Jeny, jak ja mam to zrobić?
Dawaj dźwignię.
Żeby nie jestem rozciągnięty.
Czekaj. Czekaj, mówię. Dobra, i teraz?
Okej, czekaj, bo nie pamiętam. Ja mam tu dać nogi, tu.
Julka, bo mnie złamie. Jeny, jakie to jest ciężkie! Kurde, a ja muszę mieć proste nogi.
I ty masz mi?
Nie mogę być tak zgięty.
Czekaj, bo ja nie ogarniam.
Ale mi się żygać chce. O, po tym kotlecie.
Zżygasz się?
No, za chwilę, bo mnie tak wcisnęłaś teraz.
Weź, nie żygaj.
O, dobra, już jest okej. Ja muszę stanąć jak taki goryl troszkę.
Musisz zrobić też, jesteś na pięściach.
Jestem na pięściach. To ja muszę...
Maciej jest na pięściach.
Jak ty to zrobisz, to ja nie wiem, nie? I musisz teraz głowę mieć jakby na moich plecach.
Dawaj. Wiem. Wiem, o co chodzi, no.
Dasz radę?
Nie wiem.
Dasz radę, prostuj nogi! Prostuj sobie prostuj.
Czekaj.
Dobra. Dobra.
No, czekaj.
Mogę.
Trzy, cztery.
Cztery. A, wyszło, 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 było dobrze. Umiesz stać na rękach?
Umiem.
Dobra, to ja będę tym na dole. Robię tak, ty musisz jakby... O nie, tyłkiem się odwróć do mnie. I ja dam twoje nogi, y, no, y, pierw ręce tu ustaw.
Nie tyłkiem.
Tak, dobrze. I teraz, y, dobra. O, o, o. A nie, to do góry bardziej. Czekaj. I musisz zgiąć jakby tak tyłek w, pro, y, w prostopadle.
Prosto. Nie.
Nie tak, nie tak, tylko jakbyś robiła kupę. O, o, o. Czekaj, a, muszę mieć... Ojej. Ale musisz się szybciej jakby zgiąć.
No.
Dobra. I zegnij się. O, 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 o. O, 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 o. Nie, bardziej kwadrat. O, tak. Tak, super, super. Challenge accepted.
No ja się zżygam przecież po tym obiedzie.
No ja też, ale trudno. Teraz robimy samoloty. Pierw za ręce mnie złap. Nie zżygasz się?
Nie wiem.
Czekaj, <laughs> nie wiem. Wyżej tutaj.
Tak wyżej, tak, no. Ała!
Do góry, do góry, dobra.
No ty, ja mam...
Jak ja ci żebra połamię.
Nie połamiesz, właśnie w tobą...
Dobra. Dobra. Ojej, to nie jest do... Jak oni to zrobili? On taki samolot. Tak... Chyba że ty mnie utrzymasz. O, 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 o! A spróbuj z rozszerzonymi nogami. Trzy, cztery.
Trzy.
Dobra, dobra. O, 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 jest super. Trzy.
Ale u mnie na brzuchu wyżej. Boże, masz tak duże stopy, że...
A tu. No kurde, cały brzuch już na cycki ci wjeżdża. Czekaj, trzy, cztery. No, o, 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 o.
Nie, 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 to boli.
Nie da mnie, to jest jakiś ten.
To boli. Czekaj, może ja cię utrzymam, chodź.
Ty mnie utrzymasz, no już to widzę. No dawaj nogi.
No, ja mam maluszkie.
Tutaj, maluszkie.
Ale maluszkie.
Nie, ty mnie nie utrzymasz.
Spróbuj.
Nie, boję się, że na ciebie spadnie. <laughs> Uwaga, trzy, cztery.
O Jezu.
To jest takie jak, jakby ten samolot podobne, tylko że musisz jakby w takim kącie prostym. Patrz, pierw się przyjrzyj dokładnie. Ja ci muszę tutaj nogi położyć, a ty musisz jakby wyprostować te nogi i pierw daj mnie za ręce, no. Tu daj mnie za ręce. O Jezus Maria, o kurde! Dobra, to ja muszę mieć tak ręce, tak.
Dobra, czekaj. Tak.
Nie, bo mi nadgarstki połamiesz.
Nie tu, tu musisz mieć.
No.
No. Trzy, cztery.
Dobra, trzy, cztery.
Tak o mnie dbasz.
Dwa.
Jezus Maria, o nie!
Dobra, dobra, dobra.
No, no.
No nie tak, musisz być jakby tak zgarbiony. O. Jula. To się nam nie uda, nie ma szans w ogóle. Dobra. Dawaj, robię mostek, ty się na mnie kładziesz i robisz tam jakieś akrobacje.
Dobra.
Ja zrobię mostek, ty przecież to nie jest możliwe. Ostatnio robiłem dziesięć lat temu, nie?
Jak tak?
Uwaga. Trzy, cztery. O, nie, nie mogę. Nie.
No ja jeszcze mam się na tobie położyć, ja co mostka nie umiesz zrobić?
Jak to nie umiem? Czekaj, bo mam takie zakwasy brzucha.
Just do it!
Dobra, dobra, mam. I teraz się na niej połóż. O kurde! O! Dobra!
No.
O! Uwaga! Nasza pozycja! Trzymam cię, zaufaj mi. Uwaga! Patrzcie na naszą pozycję. Ło! Dobra, ludziska, dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Jeśli chcecie jeszcze jeden odcinek z Yogi Challenge, to no dajmy tutaj, bo wątpię, że to nagramy.
Trzynaście i pół.
Nie, jak, jak kolejny odcinek z Yogi, to dwadzieścia tysięcy lajków. A jeśli kolejny challenge, to po prostu trzynaście i pół tysiąca i to wystarczy. Dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Pamiętajcie, że strzelić łapencję, zasubskrybować kanał. I to było na tyle. Dzięki, Julka. This is nice job, very nice job, man, woman. <laughs> Dziękuję wam serdecznie. Dawaj bless, takie, takie soczyste. Bless! <laughs> Już chciałeś rzucić tą pięścią, czy co? Dobra, bless!
Nie, nie.